Ej, siema, siema, ja jestem Q. E, Właśnie zapomniałem, że miałem nagrywać. Miałem ustawione nagrywanie na tą godzinę, żeby się przygotować, a tu dupa, dobra. E, bez owijania, o co chodzi? Witam na konferencji. Jest to kolejna konferencja otwierająca trzeci sezon Q B A. Już jutro są meczyki. Pierwszy meczyk będą grać, z tego co pamiętam, Team Kamehameha razem z F C Pumy. Czyli F C Pumy, mistrzowie aktualni z drugiego sezonu, będą tutaj podejmować próbę zgaszenia zapału e, świeżej drużyny Team Kamehameha, ale to o tym jutro zobaczycie. Zapraszam na mecz, będzie, pojawi się tak około dziewiętnastej dwudziestej e, i będzie to w trybie premiery, więc byłoby fajnie, gdybyście się rzeczywiście pojawili i, i tam dali znać na czacie, że jesteście aktywni i oglądacie. E, dobra, przechodzimy. Dzisiaj zaprosiłem e, do konferencji kapitana drużyny e, Black Panthers, kapitana drużyny e, Team Kamehameha, kapitana drużyny, kapitanów w sumie drużyny Saints Sinners oraz, wiadomo, tradycyjnie musi tutaj być główny polityk, biznesmen, e, poseł, minister, prezes, e, rzecznik prasowy, menedżer i tak dalej. E, Dariusz O. Szóst, więc nie wiem, delektujcie się tą konferencją, kibicujcie swoim, wiadomo, i ja się chowam. Cześć, enjoy. O, witam, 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 witam. Dariusz Oszust z tej strony. Słucham pytań. Jak nastroje w drużynach? Czy liczycie na tytuł mistrza, czy może pokornie celujecie gdzieś niżej? Sprawa wygląda tak. U nas nastroje rewelacja. Czy celujemy w mistrza, czy pokornie gdzieś niżej? Otóż my pokornie celujemy w mistrza. Życie jest za krótkie, aby nabierać w usta pokory. A więc krótko mówiąc, celujemy pokornie w pierwsze, ewentualnie drugie miejsce.
Siemaneczko, witam Was serdecznie, z tej strony True. Kolejny sezon Q B A już przed nami. Mam nadzieję, że bardzo będzie Wam się podobał występ naszej nowej drużyny Team Kamehameha. Pozdrawiam oczywiście tutaj całą naszą drużynę. Chciałbym również powiedzieć, że cały ten występ będzie dla nas znaczył bardzo wiele. Jest to kolejny debiut naszej drużyny, chociaż mocno skład się nie zmienił. Tak kilka nowych twarzy dołączyło, również kilka odeszło, przez co jesteśmy no, w szoku, ale miejmy nadzieję, że mecz otwarcia, w meczu otwarcia pokażemy, na co nas stać. Na pewno nie będziemy tutaj biernie się przyglądać temu, co dzieje się na boisku, a damy z siebie wszystko, żeby <laughs> pokazać, iż potrafimy grać zespołowo. Nastroje w naszych drużynach w zasadzie są dosyć, myślę, że pozytywne. Każdy liczy na to, że uda nam się zwyciężyć w, w tegorocznych pucharach Q B A. No i jak każdy kapitan wierzę w swój team oraz kibicuję mu jak najmocniej. Chciałbym, żeby inne drużyny przestały się z nas nabijać i zobaczyły, że nie jesteśmy tylko chłopcami do bicia.
Witam Was w nowym klubie Black Panthers. Ja jestem Alonso, a to jest nowo otwarty klub przeze mnie jako menadżera. Tylko poczekajcie chwilę, niech zagrają nam coś ciekawego i zaraz wam opowiem, jak do tego doszło. Napijemy się jeszcze czegoś za ostatnie zwycięstwa w poprzednim sezonie. Gratuluję chłopakom, że osiągnęli przynajmniej te wicemistrzostwo, ale myślę, że teraz będzie lepiej. Na pewno będzie. Dzięki mnie. To już wam mówię, jak to było. Przyszedł do mnie Damis i mówi: kurwa, nie może być tak, że my w poprzednim sezonie przegrywamy z Pumami finał. Dał mi kasę i mówi: rób co musisz. Więc otworzyłem za ten hajs ten klub właśnie dla fanów i członków Panther i zostałem także menadżerem Panther i myślę, że w tym sezonie pokażemy, kto tutaj tak naprawdę rządzi. Zostałem zapytany, jak nastroje w drużynie i czy chcemy być mistrzem w tym sezonie. Mistrzem w tym sezonie będziemy na pewno. A nastroje w drużynie? Co mam tutaj dużo mówić? Chłopacy, widząc mnie od razu, pomyśleli, kurwa, to będzie easy, nie? W tym sezonie wygrać, no bo kurde, on nam wszystko załatwi tutaj, gościu. Więc ja nawet chłopaków nie muszę za bardzo motywować, bo oni sami wiedzą, że to wygrają.
Co sądzicie o aktualnym mistrzu, czyli F C Pumy? Myślicie, że są wielkim zagrożeniem?
F C Pumy uważam jako mistrza za po prostu pomyłkę.
O co chodzi? Krótko mówiąc, wygrali na pieprzonym farcie. Otóż to, może niektórzy są zdziwieni, ale drużyna ta na pewno nie stała obok skilla kiedykolwiek. I moja drużyna postara wam się to udowodnić w tym sezonie.
Co sądzę o aktualnym mistrzu? No, wydaje mi się, wydaje mi się, że zwycięstwo w poprzednim sezonie nie przyszło im po prostu tak, więc starali się jak mogli. Ja oczywiście z szacunkiem podchodzę do, do, do nich i mam nadzieję, że F C Pumy dadzą z siebie wszystko podczas meczu otwarcia, jak i również w kolejnych meczach życzę im powodzenia. Czy są wielkim zagrożeniem? Tak, wydaje mi się, że tak. Jednak są to zwycięzcy, więc mistrzów nie należy lekceważyć, tak jak każdej innej drużyny.
Zostało mi zadane pytanie, co sądzę o Pumach, czy są oni jakimkolwiek zagrożeniem. Oni nie są żadnym zagrożeniem dla nas. Ostatnio w tamtym sezonie im się po prostu przyfarciło, a w tym sezonie mamy też mnie. Plus mamy o wiele lepszy skład. Oni z nami nie mają żadnych szans. Ja bym na ich miejscu w ogóle nie przychodził na ten mecz, co dobrze im radzę. W tym sezonie wyjaśnimy wszystkich i zostaniemy mistrzami.
Może macie jakąś wiadomość do przekazania oficjalnie dla jakiejś drużyny?
Wiadomość do przekazania, tak? No dobra, słuchajcie. Mocni z wyrole, róbcie to co zawsze, po prostu zamiatajcie. F C Pumy proponuję się pakować. Black Panthers. Nowy menedżer klubu? Rozumiem, szanuję. Ale to wcale nie wzmacnia klubu. To dalej jest ten sam stary klub. Może nawet i słabszy po odejściu Lucyfera. Team Kamehameha. Kolejna zmiana nazwy. Mocni z wyrole byli, są i będą.
A wy kończycie się i zaczynacie, zanim cokolwiek osiągniecie. Saint Sinners. Ładne logo, ładne ciuszki, ładny stadion, ale nie dajcie się omamić. To dalej zwykłe, cyrkowe, skeczowe, kabaretowe zebranie chłopaków, którzy się nudzili, tylko że tym razem nie nazywają się El Pomidores. Wiadomość krótka dla wszystkich drużyn. Pograć możecie, ale nie liczcie na jakieś, jakiekolwiek zwycięstwa. Pokornie się z wami żegnam. Dziękuję. Dariusz O. Szósty. Widzimy się, słyszymy się. Szerokości.
Eee, czy mam wiadomości do, jak, do drużyny? Eee, w zasadzie to mam wiadomość dla każdej z drużyn. Eee, wydaje mi się, że e, najważniejsze jest to, abyśmy wszyscy wspólnie tutaj znaleźli e, dużo do zabawy w nadchodzącym sezonie. No i oczywiście powodzenia każdemu z osobna. E, Team Kamehameha życzy e, jak najlepszych widowiskowych i oczywiście fantastycznych, obfitujących w dużą ilością punktów meczy. Także to ode mnie wszystko. Do boju. Jeszcze raz oczywiście ku zwycięstwu naszej drużyny. Standardowo dodam od siebie, że skóry tanio nie sprzedamy, <laughs> ale tym razem odrobinę bardziej pokornie. Także trzymajcie się, cześć!
Chciałbym jeszcze przekazać jedną wiadomość wszystkim drużynom. Spróbujcie tylko wygrać jakikolwiek mecz przeciwko moim chłopakom, albo nawet zremisować, to mnie wkurzycie. A wkurzonego Alonso to wy nie chcecie widzieć. Bo wtedy...
Tych, którzy wygrają mecz przeciwko moim chłopakom. Znajdę was, wytropię was, gdzie byście się nie chowali. Was i wasze rodziny. Wszystkich zabiję. Wszystkich. Gdzie byście się nie ukryli, i tak tam dotrę. Nie ma szans, żebyście uciekli przede mną. Zabiję każdego z waszej drużyny. Nawet trenera. Umrzecie szybko, albo i nie, będziecie cierpieć. A ja, robiąc to wszystko, będę się przy tym świetnie bawił.
Dobra, zgłodniałem od tego gadania. Przydałoby się coś zjeść.
Myślę, że każdy zrozumiał to, co chciałem powiedzieć. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to proszę. Wypierdalać. Koniec wywiadu. Dobra, wypad babo, ja ci pokażę, jak się gra. To dla moich chłopaków. Oh yeah. Dobra, koniec tego pieprzenia. Widzimy się na meczu.
Już?
Jezu, Dariusz, ale to było dobre, ale ty jesteś zajebisty, ale ty jesteś sexy.
Dzięki, dzięki.
Dobre to było, Dariusz. Okej, spoko, spoko.
Dzięki, dzięki, dzięki,
Udało się.
Spoko nagrywka, naprawdę.
dzięki.
Zajebiście ci kurwa poszło i to w pytę, stary, a teraz chodź, idziemy pobiegać na bagary. <laughs>
Wyłączyłeś tę kamerę?
Eee, kamerę? Ta, tak, tak, wyłączyłem.